Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. W dzisiejszej Ewangelii Jezus pokazuje nam, że prawo, które zostało nam nadane, jest niezmienne, jest wiecznie trwałe, ponieważ Pan Bóg nie może się zaprzeć samego siebie, Pan Bóg nie może zmienić słowa, nie może zmienić zdania. Jakie zdanie ma Pan Bóg o nas? Zdanie pełne miłosierdzia, zdanie pełne dobroci. Pan Bóg powiedział, że stworzył nas na swój obraz i podobieństwo i w tym stworzeniu jesteśmy do Niego podobni. Pan Bóg dał nam pewne przykazania, pewne prawa, których należy się trzymać po to, aby nie zeszpecić tego swojego obrazu. Oczywiście Pan Bóg zawsze będzie na nas patrzył jako na doskonałe stworzenie, ale my możemy zeszpecić ten Boży obraz, popsuć, popsuć ten Boży obraz przede wszystkim w samym sobie i będzie nam ciężko, patrząc na nasze życie, ujrzeć w nim to podobieństwo, podobieństwo do Pana Boga. Dlatego tak ważne jest, tak, dlatego Jezusowi tak bardzo zależy na tym, abyśmy nie zmieniali Bożych przykazań, nie zmieniali Bożego objawienia, ale trzymali się to, tego, co On nam powiedział, co On nam objawił. Więc dzisiaj mamy bardzo konkretne zadanie. Zadanie polegające na tym, aby sprawdzić siebie, czy my jesteśmy wierni Bożym przykazaniom, czy ich nie zmieniamy. Czy nie kreujemy sobie Boga na nasz obraz i podobieństwo. Czy pozwalamy Panu Bogu na to, abyśmy to my byli podobni do Niego, a nie y, czynili sobie Boga podobnego do nas, który by jakoś pobłażliwie patrzył na nasze zachowania, na nasze czyny, pobłażliwie patrzył na naszą niewierność Jego przykazaniom czy Jego słowom. Warto zrobić sobie dzisiaj taki rachunek sumienia i szczerze sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy ja wypełniam, realizuję te, te Boże przykazania. Druga rzecz, Jezus dzisiaj zaprasza nas do tego, abyśmy uczyli innych wypełniać te Boże przykazania. W jaki sposób mamy ich uczyć? Nie tylko przez to, że będziemy im kazać się na pamięć nauczyć tego czy innego przykaza, przykazania, ale przede wszystkim przez to, że pokażemy im w praktyce, w jaki sposób się to realizuje. Więc może zanim zaczniesz wymagać od swoich bliskich, może od swoich dzieci, respektowania tego czy innego przykazania Pana Boga, to najpierw pokaż, że Ty sam je realizujesz. Pokaż im, że Sam dbasz o swoją duchowość, sam dbasz o swoją przyjaźń z Panem Bogiem, sam dbasz o to, żeby uczestniczyć w parafialnych rekolekcjach, rekolekcjach wielkopostnych. Znajdź czas na to, aby poświęcić swój czas, poświęcić to, co dla Ciebie jest dzisiaj najcenniejsze, czyli ten swój czas na to, aby te Boże przykazania respektować i pokazać swoim najbliższym, że to jest ważne, że to jest najpewniejsza, najbezpieczniejsza droga prowadząca nas do nieba.